Witajcie, z tej strony Cyrud, to jest kolejny odcinek z gry Smite. Jest ze mną Kotlet.
Cześć.
Jak zawsze pod nickiem Skellin, tylko pięćdziesiąt pięć. No i gramy w mapkę Grab Bag, która polega na tym, że wszyscy dostają losowego boga i zaczynają mm, grę posiadając sto tysięcy sztuk złota, czyli można po prostu od razu mieć full builda. Jest to normalna mapka w, w stylu Conquest, czyli normalnie trzy linie, po dwie wieżyczki i tamten Feniks tam na końcu. No i Minotaur.
Tam dżungla.
Teraz dżunglą.
Dżungla.
O, o, o Boże!
Nie, znowu!
Wygraliśmy! Stary! Bakasura i Freya w teamie.
Idę Herkulesem pod full A D.
Szczęście i w ogóle. Bakasura jest O P i Freya jest O P. Pójdę do dżungli na razie. Szybko się wyfarmię. Jak chcesz, to szybko na jakąś Gold Fury możemy pójść. Żeby exp był. An enemy has left the game.
Exp, żeby był? Exp?
U ciebie też jeszcze nie załadowało tak gry, a muzyka już jest i dźwięki?
Mhm.
Bo już usłyszałem, że an enemy left the game.
Też. Nienawidzę lukrów w drożdżówkach. Za każdym razem się nim upapram.
Ale bez niego nie byłyby takie słodkie.
Wolę bez lukru.
Okej. <laughs> Okay. Ja tam słyszę dużo liwów.
To był dopiero drugi.
No ale to już jest znacząca przewaga. Ale i tak mamy Bakasurę i Freję, to już jest koniec dla przeciwników. Freya po prostu będzie ich miażdżyć na hita do dwóch.
Hmm, Thanatos. Hmm, czy ta postać nie jest przypadkiem niezbalansowana?
Hmm, Freya, czy ta postać czasem nie niszczy, jak ma full builda? Ogarnij jakoś tak, żeby nie było nagłych takich, wiesz... Yy, bo co chwilę u ciebie się zdarzają jakieś takie jakby mikrofonem uderzania, no znowu.
Ups. Dobrze, ściszę trochę. Robię się pod full A D Herkulesa. Siema.
A ja Przemek.
Full A D Herkules.
Dobra. Nie zapomnij potków. Ech. No i co? I lecę do dżungli. Ale to będzie piękna, szybka rozgrywka.
U, jest znowu pięć na pięć. Czyli pewnie to przegramy. Gdzie są blue buffy? W tych, tych takich zaokrągleniach?
Bo jeśli wyś wyświetli ci.
Tutaj jest blue buff? Jest blue buff. Okej.
Dobra, jest Herkules pod full A D, siema. A, potki, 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 potki.
No właśnie. <laughs> W ogóle ktoś tutaj kupił healing potki. Ja pieprzę. Ymir i Bakasura healing potki.
Siema.
Wiesz, że możesz po pięć takich mieć?
Po co?
Żeby od razu mieć.
Tak zginę. Umrę na raka czy coś.
Siema.
Siema, cześć. Idź na mida.
Zaraz.
Herkules nie jest dobry na midzie. Boże, jaki Tiamat jest tu dobry.
Co tu jest?
Tiamat. Tak, coś podobnego do Tiamatu. To boli po prostu, to boli.
Chyba zrobiłem First Blooda. Proponuję pomóc tam, gdzie ty biegniesz. Ich tam jest chyba trzech, dwóch, co? Ilu?
Dwóch.
Też jestem.
Nie no, na jednego hita mi wzięła całe życie. Nie!
Fuck!
Kto pierwszy kogo trafi, to jest taka zabawa teraz.
Liczyłem, że cokolwiek wytrzymasz.
A czy jestem pod full A D, wal się.
To weź się zrób pod tanka jednak.
Nie!
Potrzebujemy czegoś, co tutaj wytrzyma jakieś obrażenia, bo by się chwilę przytankował i ja bym od razu zabił.
Nie. Aż i to jest tylko tak głupia gra, to jest Smite, nie trzeba się przejmować.
Dobra, ale ja chcę first win of the day. Ja chcę Shubala.
To Szubale już będziesz miał?
Nie, jeszcze nie, ale... Serio? Czemu ta F-ka cholerna nie działa instantowo? Ten sprint powinien zadziałać i mi pomóc.
Haha, zginął.
No nie!
Zabiłem to ścierwo.
Po prostu kto pierwszy kogoś trafi.
Gankuję.
We are ganking. Znaczy nie.
Fuck. Mm, zabiłbym go, gdyby nie to, że ten...
Zniszczmy tartę po prostu. Zabiłem go z kamienia.
Wyskoczyła na mnie Artemis, nie spodziewałem jej się, a zabiłem. Siema.
No. A to było dobre. Ten Anfusz takiego kamienia wyrwał.
No wiem, bo ja obserwowałem wszystko. Ja tam byłem kawałek dalej i wiesz, szykowałem się na pomoc.
Tylko bez many jestem. Muszę sobie manę zrobić.
Mm.
Mana jest spoko. Nie ma many. To movement speed chociaż. No nie, i ze swojej strony przynajmniej muszę obchodzić cały...
Fuck, dobra.
Szybki Herkules jak strzała. Oj, czekaj, bo to jest trójka.
No i ja.
Au! Aaaa! Haha.
Dobra, udało ci się.
<laughs> Bez many kompletnie, tylko z autoataków. Ominąłem po prostu od Anubisa ten skill. I tak pluję.
Anubisa?
No nie mają pieseła przecież.
O, mają, rzeczywiście.
A dobra, nie, to było głupie.
Lecz się, Michał, lecz się. Jeden hit, yy, pięćset leczenia się, tylko że zabiłem wszystkie naraz. tysiąc dwieście krytyk, dzień dobry. Po prostu boli. Tu jest pieseł. Oj. Fuck you. Fuck you, nie.
Biegam po świecie i pomagam.
Chyba ksuć. Dzień dobry, czy chcesz
No pomagam wam ksuć, bo jakbym nie zabijał ich, no to wy nie moglibyście sksuć.
czy pan porozmawiać o Bogu? Łop. Łop, łop, łop. Łopa Gangnam Style. Zryłeś ten wielki pan z respi.
Jaki wielki pan? A on? W dziesiątej albo piętnastej.
Dobra, blue buff. O. O. Żeby szybciej czyścić falę niż Master Yi. Wow.
Fuck! Nie poleciałem wystarczająco szybko. Dobra. Nie ma to jak, żeby mi wylosowało Freję mimo wszystko.
Au! Au! Przybił mnie do ściany.
Mówisz?
Jakby mnie przybił, to bym może wygrał z nim. Znaczy wygrałbym, ale... Ale mnie przybił. Tak, to prawda.
A kto cię przybił do ściany?
Hm?
Anhur?
No a kto może tu przybić do ściany?
No właśnie nie mam pewności, jak to działa.
Po prostu cię rzuca tę tą włócznię, jak cię trafi, to, to odpycha cię, co nie? Jeśli cię odepnie.
Jak Wayne?
Jak Wayne. Jak trafisz w ścianę, to po prostu nie żyjesz. Znaczy jesteś trafiony i wtedy jest biednie.
Jak cię trafi, to jesteś trafiony i wtedy masz biedę. Okej. Ty też masz takiego coś, że jak klikniesz Z, to ci tego? Mm. Ci co?
Hm. Nie gadaj mi, jak mnie zabijają, gdy puszuję. Tylko ja jestem tutaj puszującym z tego, co widzę, bo wy wszyscy się gdzieś kampicie z tyłu.
Tak, zniszczyłem dwa tarety.
No i ja ci w tym pomagałem.
Nie. Gdzie ty byłeś w takim razie, że pomagałeś mi w zniszczeniu, skoro mnie Anhur wtedy zabił?
Wszyscy nasi teraz giną jak szmaty.
Aż tak słabi są?
Mhm. Patrz na to, że nasz Bakasura jest trzy sześć, Ra jest jeden zero dziewięć, Herkules to ty.
Nie, to jest po prostu Bakatsura to jest urodzony tego asasyna, on sobie nie daje rady tutaj.
No, jak sobie nie daje rady, znaczy, że jest słabym graczem. Tak jak ten Ra, którego spotkałem wcześniej.
Haha, nie trafił. Łap kamień. Nie trafiłem. To jest...
Co?
Ty niszczysz samemu, sam tam tego mida?
Feniksa.
Bez minionów?
A teraz bez minionów byłem. Skończyły się. Ktoś cię goni?
No, dwójka to była Thanatos i Anhur. Co oni tak latają? To skoczni super. Chodź, zabijemy Minotaura, będzie spokój.
No.
<laughs> Chodź tu. Tak. Aż się spieprzamy.
Czemu spieprzamy?
Bo mnie chcieli zabić. Muszę się na czymś wyleczyć.
Czekaj, czy oni się tam... Oj!
Patrz, pokażę ci, jak się czyści kampy Herkulesem zrobionym pod full A D. Patrz. Chodź.
Nie ma kampa.
Patrz.
No.
Widzisz? Dwa strzały.
U mnie jeden.
Ej, mój power buff, odwal się.
Dobra. Ej, bo nasi tam giną. Nie, dobra, nie idź tam, nie idź tam.
Robimy backdoora, chodź, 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 chodź.
Okej.
Patrz, lewa strona, lewa strona.
Ej, Ymir.
Walić go.
Dobra.
Sprint. I lecimy, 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 lecimy. Bierz też to su... Haha, surprise, motherfucker!
Mnie dorwały jego ten.
Mnie też trafił. Ale walić.
Idą do nas, wiesz o tym.
Dobra, spieprzamy. <laughs> Jezu, piątka. To jest taktyczny odwrót.
Nie piątka, bo u Ymira ktoś był.
To czwórka? Tu jest... Chodź, szybko to zrób.
Ale czekaj, Fire Giant?
Weź, weź.
Nie ma Fire Gianta? Kiedy Fire Giant? U!
Nie trafiłem kamieniem.
Chyba zrobiliśmy Ace'a. No.
We dwóch?
Pro!
Masz triple dubla?
Ja mam dubla, ty tripla. <laughs>
Nie mam, nie mam triple, dobra, dobra. Dobra.
Wow. Tak się gra w tą grę.
Łop, łop. To boli.
No, powiem ci, że rzeczywiście to bo... Uj, Thanatos sobie lata.
Chodź.
Przed czym uciekałeś?
Biegoniłem go.
Nie. To był mój triple. Ej, czemu mi nie zaliczyło na triple?
Chciałem, chciałem przekładać te potionki z Z na, żeby... Au, zabiła mnie w końcu ktoś. Zabiła mnie w końcu ktoś. Logiczne zdanie. W ogóle nie wiem, czy opowiadałem, że mieliśmy zrobić na jakiejś tam na wychowawczej.
Mm.
Yy, zdanie logiczne z jak największą ilością słów na jakąś tam literkę. Mieliśmy coś w stylu pa Przemek preferuje pieczoną pietruszkę, pieczącą go w przełyku, nie, przyrządzoną przez Piotrka, ponieważ przyjemnie ona piecze poparzone gardło. Coś, tak, coś jeszcze to było jeszcze dłuższe. Bo razem tam dwadzieścia cztery słowa. Takie głupoty wyszły. <laughs>
Mhm.
Śmieszne. Moja ulubiona historia, powiedziecie jeszcze raz?
Nie, ludzie się znudzą.
Dziesiąty poziom Thanatos kontra dwudziesty level Herka- Herkules. Okej.
Gdzie tam już? Nie wiem, to ja sobie wezmę tego.
Fuck!
Na obrażenia.
Otoczyli mnie.
Feeder.
dziewiętnaście pięć, masz rację.
Masz pięć deadów.
Dawno nie miałem tak słabych statystyk Freją. Ale tutaj akurat mówię serio, że rzadko mi się zdarzają tak słabe.
Nie, nie. Chodź, zabijemy go. Ciekawe, ile będzie hitów Golden Fury. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć.
Obserwowałem cię.
Dziewięć hitów.
Może coś kupię. Wiem, potki.
Mózg. Hehe.
To bym polecał tobie, ale niestety ten sklep tego nie oferuje.
Ganking! Free hugs! Au! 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 Au!
Feeder! <laughs>
A ja Michał, dzień dobry. Mamy tyle samo fragów. Znaczy deadów.
No. Ale jak ja jestem feeder, to ty też.
Ej, opowiedz to, bak opowiedz to Bakatsurze. <laughs> Albo ich Artemis.
Ale to to już wiesz, takie ultra feedowanie.
Wielki czerwony pan.
Mhm.
Bakatsura chyba jest bardziej... On jest bardziej... Yy, bardziej pod tą obronę, tylko przez ten jeden ten, ten spowalniający ode mnie. On sam zrobi tego pana czerwonego? Ty, zrobi.
Możliwe. Zrobił.
Sprytny.
Bakasura to urodzony jungler, nie? Dobra, zobaczymy na ile hitów będzie Camp Fury. Uuu, słabiutko.
Ile?
Mm, ze względu na to, że nie uderzyłem za drugim razem w środkową, to były cztery. Tak to by były trzy. No ale przy moim attack speedzie to jest, mniej, wiesz, mniej więcej taka prędkość jak u ciebie.
Ja na dwa. Ja tak speedem mam mało, tylko tyle co z... Z Golden Bowa. Nie, z Golden Bowa nie ma attack speeda, jest z Rage'u i z Queen's Blade.
Hm. Bierz gnoja. Dobrze.
Die, bitches.
Chciał zganczyć mnie, ty zganczyłeś jego.
Nie gankuj brata swego. Nie, nie będziesz pożądał ganku. Nie, to jest głupie. Porzuć.
Wroga swego? <laughs>
Dobrze, czy ten ra.
Mam na tysiąc pięćset sekund dwa buff.
Ała!
Y.
To się sprawdzało. No, Y.
V V G G. Jej! G G.
Znowu gang zrobiłem. Oj.
V G G, V G G.
Klikałem Y i mi się coś stało. Nie mogłem e, otworzyć okna obrażeń, których otrzymałem. To jest trochę dziwne.
No. Ale ładna gra mimo wszystko.
No.
I całkiem długa jak na tą mapkę, bo zwykle się kończą tak w dziesięć minut.
No, kto pierwszy, kto jest po prostu bardziej doświadczony.
Mhm. Tak naprawdę w dużej części tutaj Bakasura u nas mógłby zmienić prędkość, w sensie to, w jakim czasie by się skończyła ta gra, ale nie ogarniał na tyle.
To jest Hel, aż ty myślałeś, że jakiś nowy champion. To jest Hel po prostu, która...
No mówiłem już, że to jest Hel, tylko chyba jakiegoś reworka miała, bo ją dali jako nowy. To nie jest skin.
Mm-hmm.
To jest jej teraz podstawowy skin. Dobra, no to co, w takim razie dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w przyszłych materiałach. Ze mną był Kotlet.
Pa, pa.
Na razie i cześć.